Ponownie jesteśmy w budynku tak naprawdę Sokoła Nisko po meczu Sokół Nisko Stal Gorzyce. Moim drugim gościem jest Grzegorz Szymanek, zawodnik drużyny Stal Gorzyce. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Grzegorz, na początku gratulacje za zdobycie korony Króla Strzelców klasy okręgowej Stalowa Wola z poprzedniego sezonu. Jak sobie analizowałem twoją karierę, można powiedzieć, piłkarską, kilka lat grałeś w Górniku Łęczna, w pierwszej lidze, w Ekstraklasie przede wszystkim. Powiedz mi, mimo tak bogatej kariery piłkarskiej, czy to pierwszy taki tytuł Korony Króla Strzelca, czy wcześniej zdobywałeś?
No, na pewno zdobywałem, pamiętam nawet niektóre korony, no, także cieszy, że dalej mogę zdobywać, gdzieś tam forma jest, zdrowie przede wszystkim jest jeszcze, także no, pamiętam, było ich kilka, ale każdy z nich cieszy. No.
Bardzo fajnie, cieszę się, że właśnie mogłem Ci wręczyć taką statuetkę. Wróćmy może do meczu. Niestety dzisiaj akurat meczu na szczycie przegrywacie z drużyną Sokół Nisko wynikiem 4-1. Powiedz, jak podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
Sokół postawił bardzo trudne warunki. No, gdzieś źle weszliśmy w ten mecz. Pierwsze 15 minut słabo z naszej strony wyglądało. W miarę upływu czasu rozkręcaliśmy się. Niestety ta bramka do szatni też, można powiedzieć, podcięła nam skrzydła. Druga połowa, no, Sokół nie dał sobie już też wydrzeć tego zwycięstwa. Co mogę powiedzieć? No, byli dzisiaj lepsi na pewno, chociaż zostawiliśmy też dużo zdrowia, to no, trzeba czapkę z głów dla Sokoła ściągnąć, bo naprawdę dobry mecz zagrali.
No wydaje mi się, że przełomowe takie było ostatnia akcja, można powiedzieć, pierwszej połowy, no i zaraz tak naprawdę początek drugiej połowy 2-0. Choć tak jak powiedziałeś, graliście do samego końca, mimo wyniku 4-0, udało się wam strzelić na 4-1 i tutaj chwała chłopakom, że grają do końca.
Zgadza się, jednak tak, pierwsza połowa, druga połowa, złe początki. No, z takim przeciwnikiem dwie bramki różnicy to można odrobić, ale no, jednak jest ciężko, jak pokazało boisko dzisiaj.
No, jeszcze wrócę do pierwszej połowy. Po niewykorzystanym rzucie karnym przez Damiana Judę. Miałem wrażenie, że pobudziliście się do gry, bo mieliście parę takich sytuacji. No i właśnie ta nieszczęsna akcja, nie wiem, już byliście może myślami w szatni, no i gospodarze strzeli na 1-0, no i później się to źle, że tak powiem, skończyło dla was.
Tak, na pewno dodało nam to trochę Czego? No, może skrzydeł, tak, albo nie załamało nas, no. Szkoda, że nie potrafiliśmy wykorzystać tego, przechylić na swoją korzyść tej niedyspozycji, może też chwilowej przeciwnika, no i no cóż, no musimy wygrywać, grać dalej i wygrywać w następnych meczach, punktować.
No dzisiaj trzeba powiedzieć, dla obu drużyn no, ciężkie warunki pogodowe w ogóle. Można się cieszyć, że w ogóle udało się ten rozegrać mecz. W drugiej połowie to już czasem to była walka o przetrwanie i w ogóle piłka się odbijała albo zatrzymywała się w wodzie, więc naprawdę dla was to były mega ciężkie warunki.
O ile w pierwszej połowie fajnie to wyglądało, czyli dało się grać piłką, to tyle w drugiej tak, już boisko było tak nasiąknięte, piłka stawała i nam, i Sokołowi stawała niemal na linii bramki, także no cóż, trudne to są takie mecze, zbyt wiele przyjemności z tego nie ma, ale taka jest piłka, raz się gra w takich warunkach, innym razem w lepszych, no i po to się trenuje cały tydzień też, żeby zagrać mecz, także fajnie, no szkoda tylko, że nie na naszą korzyść dzisiaj.
Mhm. No można powiedzieć, jak to klasycy mówią, liga będzie ciekawsza, tak? Bo Sokół Nisko też dojdzie do was, będziecie też gonić i Unię Nowe Sarzyna, więc tak naprawdę jeszcze jest dużo meczów i przed wami, i przed drużyną Sokół Nisko, więc na pewno sprawa awansu jeszcze daleka jest, ale myślę, że pokazaliście kawał dobrej piłki i myślę, że jeszcze wiele punktów zdobędziecie.
Na pewno dzisiaj trochę słabszy mecz w naszym wykonaniu, tak jak powiedziałeś, no jest jeszcze sporo meczów, sporo drużyn, które z aspiracjami do czwartej ligi, także no nic, tylko walczyć i nie odpuszczać. No. Nawet z tymi przeciętniakami czy z dołu tabeli to też będą ważne mecze na rozluźnieniu. Czasami wychodzi się, przeciwnik stawia warunki i można głupie punkty stracić, także sporo punktów jeszcze jest do zdobycia.
I na koniec powiedz mi, co sądzisz o takim nowej inicjatywie wręczania statuetek dla królów strzelców dla niższych klas rozgrywkowych, bo ty no, grałeś w wyższych, więc już smak tej dużej piłki poznałeś, ale co myślisz, czy jest to motywacja dla zawodników z tych niższych i jednocześnie pamiątka, żeby gdzieś tam na półce postawić taki symbolicznego złotego buta?
No na pewno bardzo fajna inicjatywa, szczególnie no, młodzi powinni tak, mają przykład, tak, że gra się, wygrywa się, walczy się, zdobywa się bramki w przypadku napastników, no, w jakimś celu dla drużyny, ale też takie indywidualne nagrody powinny być też motywacją. Fajne, fajne.
Dzięki, Grzegorz, za rozmowę i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.